Serwus, z tej strony Malinowy Nos, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym poradnikowym odcinku. Tym razem będzie kodeks winiarza, czyli dziesięć przykazań winiarskich. Zapraszam do odcinka. Odcinek ten polecam szczególnie osobom, które zaczynały albo planują zacząć dopiero nastawianie własnych y, win, trunków w domu. Przedstawię Wam zasady, którymi ja się kieruję przy wyrobie win, także przed Wami dziesięć przykazań winiarskich. Dodam na wstępie, że nie uważam się za żadnego specjalista, ale pokażę Wam, jak to u mnie wygląda. Gdy zaczynałem swoją przygodę z winami, nie wiedziałem za bardzo, co robić, czego nie robić, jak postępować i często mi te nastawy nie wychodziły z różnych powodów. Teraz po około dziesięciu lat y, praktyki, doświadczenia już mniej więcej wiem, jak postępować i dlatego spisałem te dziesięć zasad, które teraz Wam pokażę. Zasady te uchronią Was przed nieudanym nastawem, także zaczynajmy. To są zasady, które ja praktykuję, część z Was może mieć odmienne zdanie albo inaczej robić, ale jak, jak to każdy producent domowych trunków robi wszystko po swojemu. Także zaczynajmy. Przykazanie numer jeden. Cukier zawsze rozpuszczamy, czyli przygotowywujemy syrop cukrowy. Tak, ja stosuję, staram się praktycznie zawsze rozpuszczać cukier, jak, jak dodaję kolejną partię cukru do wina. Rzadko kiedy sypię cukier bez rozpuszczenia. Drożdże wolą rozpuszczony cukier. Dużo łatwiej jest rozpuścić cukier w garnku i lekko podgrzać ten syrop cukrowy, niż wsypywać cukier do wina i mieszać tym balonem, żeby ten cukier rozpuścić. Także ja zawsze rozpuszczam i przygotowywuję syrop cukrowy i Wam też to polecam. Zasada numer dwa. Wody lepiej dać mniej niż więcej. Jeżeli robimy jakiś nastaw, czy to z przepisu, czy eksperymentalny swój, to z tą wodą ostrożnie, bo nie chcemy przecież zrobić wina płytkiego w smaku, rozwodnionego, tylko bardzo dobre domowe winko. A w razie czego wodę możemy dodać w kolejnym etapie, także z wodą ostrożnie. I zasada numer trzy. Owoców lepiej dać więcej niż mniej. W każdym sezonie owoce są inne, czasami są dojrzalsze, czasami mniej słodsze, mniej słodkie, to już jest nieważne, ale lepiej tych owoców dać za dużo niż za mało. Bo jeżeli damy owoców za mało, to wino będzie płytkie w smaku, a jeżeli damy za dużo, to zawsze możemy wino rozcieńczyć czy pomieszać z innym winem. Przykazanie numer cztery. Ostrożnie z cukrem. Ja dzielę cukier na kilka partii i przy nastawianiu wina dodaję część cukru, dopiero po kolejnych dwóch tygodniach gdzieś dodaję kolejną partię i później za jakiś czas dosładzam, jeżeli jest wino za wytrawne, kolejnym cukrem. Warto ten cukier podzielić na kilka partii, bo jeżeli na początku damy tego cukru za dużo, plus do tego cukier z owoców czy w soku, to drożdże nie będą chciały pracować z nadmiaru jedzenia, z nadmiaru cukru.
Jeżeli nie wiecie, ile kilogramów cukru dodać do danego wina na powiedzmy dwadzieścia litrów, to odsyłam do poradnika, gdzie pokazuję, ile cukru do wina i jak to przeliczyć na daną objętość, także zapraszam do tego odcinka. A my lecimy z przykazaniem numer pięć. Rozdrabnianie owoców. Nie zawsze warto robić pulpę. Chodzi mi o to, z jakich owoców robimy wino. Czy są to owoce miękkie, twarde, jakie są dodatki. Na początku jak robiłem wino z zielonej herbaty z żurawiną i rodzynkami, to żurawinę i rodzynki blendowałem. Robiłem taką pulpę niesamowitą. Przy, przy, przy tym winie ciężko później było zlewać na dosadu, pozbyć się tego miąższu, tej pulpy i wino się nie chciało wyklarować przez to, że za bardzo rozdrobniłem te owoce. Teraz już tak nie robię. Rodzynki żurawiny wrzucam w całości do wina przez miesiąc, spokojnie oddadzą swój smak, cukier do, do wina. Nie ma z tym problemu, łatwo jest później je odcisnąć, odrzucić i wino się dobrze klaruje. Także musimy tutaj dobierać sposób rozdrobnienia do owocu, który mamy. Jeżeli mamy owoce twarde, to jak najbardziej można je przemielić, przeszatkować, wycisnąć sok. Ale jak mamy owoce miękkie, jak jakieś takie słodkie, mięciutkie gruszki, czy inne mięciutkie owoce, to, to ich nie musimy za bardzo rozdrabniać. Wystarczy je pokroić na jakieś kawałeczki większe, a one spokojnie oddadzą smak i później łatwiej nam będzie je odrzucić i nie będzie męczarni przy tym, bo naprawdę później jest z tym duży problem. Nie, także warto dopasować rozdrabnianie do twardości owocu.
Co ty, malinowy nosie, ty? Co, przeczyściłbyś senereczki, co?
To chociaż wino.
Zasada numer sześć. Jakie surowce, takie wino. Także warto nastawiać wino z, z owoców czy surowców soczystych, dojrzałych, a przede wszystkim zdrowych, a nie zepsutych. Co do owoców, to przekonałem się, że wygląd nie jest miarodajny ze smakiem i wiele razy robiłem wino z owoców, które wyglądały niefajnie, jak jabłka z jakimś nalotem czy małe wiśnie, a wino wychodziło dużo lepsze niż z pięknych marketowych jabłek czy z, z dużych wiśni jak czereśnie, słodziutkich, ale bez, z mniejszą ilością smaku i wino wychodziło płytkie w smaku, także stare odmiany jabłoni czy innych drzew dają naprawdę fajne owoce i wychodzi z nich super wino. Nie szukajmy owoców, które będą piękne, pięknie wyglądające z zewnątrz, słodkie, ale będą miały mało smaku i wino wyjdzie takie sobie. Zasada numer siedem. Nastaw z owocami do wiadra fer-, nastaw z owocami do wiadra fermentacyjnego, gotowe wino, czyste już do balonu. Pamiętam, kiedyś robiłem, nawet jest filmik na kanale, wino ryżowe, kiedy wrzucałem ryż do balonu pięćdziesięcioczterolitrowego bodajże. Ciężko się to później miesza, y, trzeba bardzo uważać, y, ten ryż siada, o, osiada na dnie i, i kiepsko to strasznie wychodzi, bardzo jest to kłopotliwe. Teraz jak już robiłem, robię wino ryżowe, to do, wrzucam do wiadra, do pojemnika fermentacyjnego I łatwo jest dostać się do, do tego ryżu, łatwo wymieszać, wszystko się dużo łatwiej robi, łatwo przefiltrować później. A, a w momencie, kiedy odrzucam już owoce z nastawu, to już wtedy czyste wino przelewam do szklanego balonu. I, i jest dużo wygodniej, dużo fajniej, dużo przyjemniej się działa z nastawami. Także teraz już stosuję taką zasadę, że jeżeli początkowo nastawiam wino z owocami, czy nastawiam wino w pojemniku fermentacyjnym, jeszcze transparentnym, to przy okazji wszystko widzę, jeszcze jak mam kranik, to może pój-, mogę później zlewać to wino łatwo. A dopiero jak już odrzucę owoce, to wino przelewam do balonu. Jest to bardzo wygodne. Przykazanie numer osiem. Za wysoka i za niska temperatura nie sprzyja fermentacji. Przytoczę tutaj pewną sytuację. Pamiętam, jak kiedyś nastawiałem w balonie wino jabłkowe i żeby przyspieszyć proces fermentacji, pomyślałem, że wystawię je na dwór na słońce, bo akurat było piękny letni dzień, słońce ładnie świeciło. Po kilku dniach zorientowałem się, że wino przestało pracować, nie wiedziałem dlaczego. To było, to były moje początki. Teraz już wiem, że po prostu w balonie szklanym wino się zagotowało, no niekoniecznie aż tak mocno zagotowało, ale podniosła się temperatura i drożdże, y, drożdże wybiło z powodu tej temperatury i stąd nastaw nie chciał pracować. Wykończyłem drożdże wysoką temperaturą. Także uważajcie na to, tak samo jak jest za niska temperatura, to drożdże nie będą chciały pracować. W piwnicy, gdzie jest osiem stopni, ciężka sprawa, chociaż są drożdże, które gdzieś tam przy dziesięciu stopniach tam delikatnie będą pracować, ale ogólnie piętnaście dwadzieścia stopni zaleca się do fermentacji. Im docelowo niższa, spokojniejsza ta temperatura, tym proces fermentacji będzie wydłużony, ale efekty smakowe, walory smakowe będą dużo lepsze, także tutaj trzeba być cierpliwym, niech sobie to spokojnie pracuje, ale uzyskamy później lepszy produkt końcowy. I jeżeli już tu mówimy o temperaturze, to nie jest tak, że jak wystawicie w zimę balon na dwór, jak będzie zimno, to wam drożdże zabije z powodu niskiej temperatury. Drożdże będą hibernować i, i balon sobie może stać i stać i stać, a jeżeli przyjdzie wiosna, temperatura się podniesie i na przykład dodacie kolejną partię cukru, to nastaw zacznie znowu pracować. Także drożdże może zabić ewentualnie tylko wysoka temperatura, a nie niska. Przykazanie numer dziewięć. Poduszka powietrzna, czyli odpowiednia pojemność balonu i utlenianie wina. W początkowych fazach nastawiania wina, czyli fermentacji burzliwej, cichej, jeżeli robimy wino, to napowietrzanie wina nie jest złe, nawet pomaga drożdżom i fermentacji. Wino się napowietrza, lepiej drożdże pracują i jest to dopuszczalne. Im robimy wino mocniejsze, tym możemy się tym mniej przejmować. Natomiast jeżeli wino nam już wyfermentuje, jest już gotowe, praktycznie się zaczyna klarować, to wtedy napowietrzanie wina nie jest za bardzo potrzebne.
I jeżeli przechowywujemy wino w balonie, to dobrze, żeby ten balon był w miarę pełny, czy pojemnik fermentacyjny, czy inne naczynie, w którym trzymamy to wino, żeby było w miarę pełne. Za bardzo nie może być tak, że mamy balon pięćdziesięciolitrowy, a tylko dwadzieścia czy trzydzieści litrów wina, bo ta poduszka powietrzna tutaj spowoduje, że wino się zacznie utleniać i może nam się zrobić na przykład ocet z tego wina, albo wino nam się popsuje, także o tym, jak odstawiamy wino w balonie czy pojemniku, starajmy się, żeby była dopasowana objętość wina do pojemnika, żeby tej przestrzeni powietrznej było jak najmniej i wtedy będziemy mieli pewność, że nic złego się nie wydarzy. I zasada ostatnia, im później butelkujemy wino, tym lepiej. Winiarstwo jest dla osób cierpliwych, uczy cierpliwości i nie ma się co tu śpieszyć absolutnie z butelkowaniem wina. Kilkumiesięczne wino możemy spróbować, możemy zlać butelkę do testów, ale absolutnie nie butelkujemy takiego wina jeszcze kilkumiesięcznego. Nawet jakby wam się wydawało, że już przefermentowało i wyklarowało się, ale tak na pewno nie będzie. W piwnicy te butelki będą wam strzelać, bo wino będzie jeszcze dofermentowywać w butelkach. Wyleje się i będą tylko same kłopoty. Także im później zabutelkujemy wino, tym lepiej. Uważam, że pół roku to jest absolutne minimum, a zalecam nawet przeciągnięcie tej granicy do minimum roku. Po roku już tam gdzieś bezpiecznie, nastawiając drugi raz to samo wino, możemy stare zabutelkować. A jeżeli mamy puste balony i ich nie potrzebujemy, to lepiej trzymać wino w balonie niż je butelkować. Często jest tak, że wydaje nam się, że wino się już ładnie wyklarowało, jest super, nic już się nie wydarzy, a zabutelkujemy wino nawet roczne czy dwuletnie i jeszcze się okaże, że po roku czy dwóch w piwnicy jeszcze gdzieś tam na dnie butelki pojawi się osad. W balonie jak się nam ten osad pojawi, to zlejemy z nad osadu i wino będzie czyściutkie. Kolejna sprawa to jeżeli robicie nastawy z owocami, to pamiętajcie, że te owoce nie mogą za bardzo się wynurzać ponad płyn, więc warto raz dziennie taki, nas-, taki nastaw wymieszać, żeby owoce się zanurzały w płynie, bo jeżeli będą wystawać za długo, to one zaczną pleśnieć i nastaw będzie do wyrzucenia. No i pokrótce to tyle, to są moje spostrzeżenia na przestrzeni lat działalności winiarskiej. Jeżeli chcielibyście coś jeszcze dodać, to napiszcie w komentarzu, to może za jakiś czas powiększymy ten kodeks do dwudziestu przykazań. Stosując te zasady, wina Wam powinny wychodzić bardzo fajne. Nie unikniemy sytuacji, że jakieś wino nam nie wyjdzie, ale stosując te zasady mamy pewność, że większość nastawów będzie przepyszna. Naprawdę gorąco zachęcam wszystkich do robienia domowych trunków i nie tylko, także jeżeli zastanawiasz się, czy nastawić winko, bo masz dostęp do owoców, to działaj! Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Serwus!